Cześć wszystkim, z tej strony Mrużka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims trzy po długim czasie. W sumie zacznę od tego, żeby Was spytać, czy jesteście jeszcze zainteresowani tą serią, bo, bo jeśli tak, to super, ja bardzo chętnie. Jeśli nie, to jestem też to w stanie zrozumieć, no bo długo nie było odcinków i to tak, wiecie, seria, która jest taka przerywana, niewygodnie się ogląda, a też to przez to, że nie mogłam te- nagrywać wcześniej. No to tak wyszło, jak, jak to zwykle na moim kanale, więc dajcie znać. Zresztą ja to tro- poniekąd zobaczę trochę po, po aktywności, ale dajcie koniecznie znać, jeśli chcecie, to bardzo mi miło by było, gdybym usłyszała jakieś ciepłe słowa o Mruzi, o Szprotce psie, o Jeffrym. Także, yy, no, także dajcie znać, czy chcecie, czy nie. A już nie przedłużając, jak co, to możecie słyszeć echo, bo no znowu ostatnio nie było przez chwilę filmów, bo byłam zmuszona do niekoniecznie chcianego remontu, ale tu się nie będę w to zagłębiać. Yy, po prostu może być echo, także sorry. Sorry widzowie, może być echo. No, w każdym razie mm, z tego co, mi, co pamiętam, yy, Mruzia z Jeffrym się hajtnęli. Mruzia jest chyba w ciąży, tak, tak pamiętam, ale nie jestem pewna. Yy, no i przez to, że tak pamiętałam, to uwaga, yy, postawiłam łóżeczko, także już jesteśmy przygotowani na rodzicielstwo. A tak jak widzicie, mamy bardzo, bardzo mało pieniędzy. Do tego stopnia, że ja najpierw przesunęłam, bo chciałam zrobić, żeby było, wiecie, większy dom. Usunęłam w ogóle to, ten basenik z wodą, bo chciałam powiększyć dom, no ale troszeczkę się przeliczyłam, jeśli chodzi o te nasze fundusze. Usunęłam telewizor, a potem stwierdziłam, o nie, tutaj jest pusto i postawiłam inny, gorszy. Także w ogóle dajcie spokój. Bieda jak cholera i teraz jeszcze tutaj patrzę, że y, za dwa dni i osiem godzin, za dwa dni i dziewięć godzin, jak to jest niby możliwe? Jak oni tu mają wszystkie dni do pracy? Nie wiem, mam nadzieję, że to nie jest to, że się hajtnęli i przez to mają urlop. Chociaż to by mi najbardziej pasowało, bo oboje mają taką sytuację dziwną. Eee, co jeszcze? Aha, spotkała mnie nieprzyjemna sytuacja, bo jak włączyłam Simsy, trójkę, to miałam wszystkie ustawienia zresetowane, także musiałam się trochę tutaj pobawić i mam nadzieję, że na raz nie jest z, zresetowany, ale tak mniej więcej patrzyłam i sobie myślałam, nie, on by sam z siebie się tak nie ustawił, to ja go tak ustawiłam. Chyba, chyba. Zobaczymy, no mam nadzieję. Okej, Mruzia i Szprotka się już wyspały. A, Mruzia, czy ty jesteś w tej ciąży? No chyba jesteś, nie? Chyba jesteś. No i teraz jak my byśmy mogli na szybko zarobić, co? Ma nudności. A, jesteś w ciąży, czyli ja mam bardzo dobrą pamięć. Bez przesady, nie minęło aż tyle czasu.
Chyba w sumie. Eee, warczyć na kogoś. No możesz w sumie powarczyć, poglądać telewizję chcesz? Aha, w taki sposób to nie zrobisz. Tego, yy, idź się wysikać. Oj, ona jest taka piękna, nie? Szprocilla. Yy, dobra, Mruzia zjadła. Tylko nie wymiotuj, proszę, bo to obrzydliwe. Jeffrey, yy, weź sobie zjedz resztki. Co to w ogóle jest? Oglądaj, nadaj nazwę. A ile to jest warte? O panie, dobra, dobra, nie ma sprawy. Pewnie to była jakaś super ważna rzecz, ale nie ma sprawy, ja jestem zadowolona. Proszę nie krzycz, muszę teraz wyciszyć. O, nie wiem, czy czegoś nie zepsułam. W ogóle zobaczyłam, że Jeffrey ma coś dziwnego w wyposażeniu. Sobie tylko jeszcze trochę ściszę. Jeffrey ma w wyposażeniu coś takiego y, z miłości do nektaru i to jest tyle warte. Strasznie dużo. Także festiwal zimy. Moglibyśmy się wybrać, ale to, to potem. Yy, dobra. Yy, jeśli chodzi o, o Mruzię, to ty ostatecznie, nie wiem, nie idziesz do tej pracy, nie idziesz. A co musisz zrobić? Historię, recenzję. Ty w ogóle pisałaś książkę, nie? Pisanie... Pisz dalej. Pisz dalej. Jeffrey, jeśli chodzi o ciebie, to ty sobie zjedz. Ładnie. I możesz wtedy wyjść ze szprotką. Yy, idź na spacer. Nie. Yy, ucz polowania. Możesz się pouczyć polowania, o. Żeby nam przynosiła fanty, żebyśmy mieli jeszcze więcej pieniędzy. Ale powiem wam, ten tysiąc simoleonów to mnie ucieszył. Zadzwonić... Ech. Ja wam powiem szczerze, nie lubię takich rzeczy spełniać. Dajcie znać, czy wy lubicie. Ja nie lubię, ale może brzydkiego laptopa. Czemu tak? Ja jestem przekonana, że ja miałam ładnego ci laptopa zrobionego. A co do, do ciebie, Jeffrey, to ja w końcu nie wiem, czy ty idziesz do pracy, czy nie. Ale jakbyś miał iść, to byś szedł na dziewiątą, czyli się chyba o siódmej dowiemy. Czyli zaraz w sumie. Yy, proszę, przestańcie się bawić, bo to jest aż męczące. Jeffrey. Nie, nie, nie ty, Mruzia. Jeffrey, yy, pościel łóżko. Przydaj się na coś. Nie po to się hejtałam, żeby, żeby mi nikt łóżka nie złożył, nie? Wiadomo. Dobra, jeśli chodzi o niszczenie. No, mogłabyś sobie porzuć troszkę. Coś mi tak zacina, albo może to normalne? Nie wiem, no mówię, dawno nie grałam. Mruzia, idź do pracy. Mruzia,
Vami.
idź do pracy.
Och, jak mnie to denerwuje. Czy co, ona jednak nie pracuje? To nie są twoje godziny pracy, wróć za dwa dni, jedną godzinę. Czyli zawracanie głowy, oni wcale nie idą do pracy. Dobra, to my sobie coś zorganizujemy w ten czas. A ty, Jeffrey, zajmiemy się tobą. Ty logikę powinieneś w ogóle podszkolić. To my nie mamy jak. Chociaż może jest jakaś książka, ale na pewno jest tu gdzieś biblioteka, tylko niech ja ją znajdę. Biblioteka, no to jest chyba biblioteka, nie? To my odwiedzimy bibliotekę. W bibliotece chyba powinny być szachy, nie? Tak mi się wydaje, że to raczej brzmi logicznie, prawda? Fajnie. Ty będziesz na naszym kłele jechał? No dobra, no to jedź. Śmiesznie to wygląda, zwłaszcza że jest zima. Ale nie ma nigdzie szachów? Nikt nie pomyślał o tym, że to był czadowy pomysł, żeby można było sobie pograć? Nie, nikt o tym nie pomyślał. Nikomu to nie przyszło do głowy. Dobra, bo ten śnieg mnie rozprasza. Czytaj... Um... Dobra, znalazłam. Brawo dla mnie. To weź sobie poczytaj. Trochę się poucz. A co to mu mruzi? Dobra, mruzia też pisze i się uczy. A to tam, te wpływy mnie nie bardzo interesują. Szprotka piesek siedzi i patrzy na łóżeczko. A w ogóle dajcie znać, myślicie, że to będzie chłopiec czy dziewczynka? Ja myślę, że, yy, że dziewczynka. Tak mi się wydaje. Yy, niszczenie, w sumie wszystko jest w porządku, ale możesz sobie trochę porzuć, to się pobawisz przy okazji, chyba, tak mi się wydaje. Dobra, napisaliśmy i co teraz? Um, sześć honorariów po trzydzieści pięć, wow. Super. <laughs> Ekstra. No dobra, ale przynajmniej chyba ci wskoczyło pisanie, ale też nie jakoś szałowo. Ale, ale w porządku. Yy, iść na randkę. Nie, w sumie bym nie chciała. Ja nie lubię strasznie, wiecie? W żadnej części Simsów. Nie lubię po prostu. Nie no, w sumie w dwójce lubiłam. W dwójce to było spoko. O nie, ale te brzuchy są najgorsze. E, trzy dni wolnego na, na urlop. No w sumie, w sumie znaczy okej. Ale te ciuszki są straszne. Ja wiem, że jest jakiś sposób chyba, żeby się ich pozbyć, nie? Możesz iść dalej spać. Szprotka się ucieszyła chyba. Szprotka lubi powiększać rodzinę. Weź sobie, śpikaj. O, mamy, mamy listy. Chyba, <laughs> chyba pocztę. No dobra, opłać rachunki. O nie, jak ty wyglądasz! Najgorzej na świecie. O, weź pocztę. Może coś dostaliśmy od kogoś. <laughs> Może na...
O! Hej, tu jest list, którego adresat to Jeffrey. Nie miałam śmiałości powiedzieć ci tego osobiście, ale bardzo mi... Co? Wy się znacie? Oni pokazują mi wszystkich twarzy, ale nie wiem, kto to jest w ogóle. Co? Okej, fajnie. I wiem, że wyskakuje z tym znienacka, ale myślę, że... <laughs> No to spoko. To fajnie. A daliście nam jakieś prezenty? <laughs> O, nie dali, to chyba jednak nas nie kochają tak bardzo. Może coś w tym... Uuu, gdzie ja bym to mogła postawić? Na razie chyba nigdzie, bo, bo nie mam gdzie, ale, ale ogólnie to bym sobie to potem postawiła. Yy, dobra, słuchajcie. Trzeba chyba yy, iść poszaleć gdzieś na mieście, tak mi się <laughs> wydaje, chociaż Jeffrey nie jest chyba tego samego zdania. Wiem, że to jest obrzydliwe, bo jest brudny kibel, ale weź się wysiusiaj i zjedz sobie chleb z dżemem. Mruzia, ty będziesz jak wieśniak troszkę, ale yy, pograj sobie w grę wyścigową. Ty już nie graj w te szachy. Szprota, ty weź sobie zjedz.
Ha ha ha! Wagno!
Gazeta. Dobra, wyrzucimy ją. Nie jest nam na, na razie potrzebna. Co to się... Co to jest? Piękny, klasyczny bałwanek. Podoba mi się. Zniszcz. Nie no, co ty? Piękny jest, nie ma co niszczyć. Dobra, idziemy sobie stąd w takim razie. Pójdziemy sobie yy, na festiwal zimowy. Czemu nie możemy od ósmej? No widzicie, jak to jest? To wcale nie warto tak wcześnie. Przekaż książki, nie masz wszystkich wymaganych. Ja już nawet nie pamiętam, co ty masz za questa. Trzy napisane książki, ale, ale ty nie masz żadnych książek. A, nieważne. Już, ja już pomijam te rzeczy, które miały miejsce wcześniej, bo w sensie przed tą przerwą, bo ja już i tak nic nie pamiętam. Można go przesunąć? Nie, można go tylko zniszczyć. A szkoda, nie chcemy niszczyć. Yy, Jeffrey, weź, yy, chodź, dochodźcie po prostu, chodźcie. Yy, odwiedzimy sobie. No park se chyba możemy odwiedzić, co? Yy, idź tu z Mruzią i Szprotą.
Okej, rozpoczął się festiwal. Festiwal? Chyba tak. Yy, ale nie wiem, to chyba jeszcze muszą tutaj ludzie przyjść, ale śnieżyca jest straszliwa, także to nie jest najlepsza pogoda na, na tego typu zabawy, tak myślę. No ale najważniejsze, że są zadowoleni.
Doby Gibwa.
Zabawa jest, jedna i druga jest szczęśliwa, w sensie w ten sposób. Niszczenie pęcherz. Okej. Festiwal simowy zaczyna się w parku występów. Ten festiwal simowy. No może pójdziemy, jak zobaczymy, że tu jest stypa. No bo faktycznie tu, tu się nic nie dzieje. Możemy sobie jeszcze z Jeffrey'm zrobić zdjęcie. Warczna. Widzę, że twoja ulubiona. Ścigaj. Dobra, Jeffrey, daruj już sobie. Widzę, że zrobiłeś wszystkie możliwe sztuczki. O, yy... o nie, tu się maluje twarz. Zaczyna czuć się chora. To niedobrze, bo, bo jest w ciąży, nie? Yy, zdjęcia się robi tu. Zrób sobie kartkę okolicznościową z mruzią. Okej. Mamy zdjęcie, także fajnie. Chociaż wyglądam jak wieśniaki, no ale nieważne. Chodźmy na ten yy, festiwal simowy, bo tutaj jest nuda. Chodźmy tutaj. I co, dzieje się tu coś showowego? Bo dla mnie to zawsze było nudne. W sensie oni co, tutaj śpiewają, tak? A my jesteśmy na randce, o. Dobra, Jeffrey, weź nas pocałuj. Yy, romantyczny pocałuj. Romantyczny obściskuj się. O Jezu, Conor. <laughs> Przypałowa sytuacja. Nie? <laughs> Wygląda to tak dosyć... <laughs> Bo to tak trochę wygląda, jakby on się, wiecie, cieszył, że z tego wiecie, co, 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 co my robimy. Także to wyglądało dosyć dziwnie. Ale no to nic. Yy, spontanicznie ją pocałuj jeszcze. Yy, weź jeszcze, to by było słodkie, gdybyś... Zachowuj się swawolnie? A co to znaczy? W sensie, wiem, co to znaczy, ale... Aha, no, słodkie. Gdzie jest szprotka? A nie, jest tutaj, nie zauważyłam jej. Dobra, bo trzeba się wygrzać, bo... Bo Mruzia jest przeziębiona. Ona chyba w sumie może iść do lekarza nawet, nie? E, ale nie wiem, gdzie jest szpital. Szpital jest y, tu, gdzie on ma robotę. Czyli tu. Możesz... Zasięgnij porady medycznej.
Zastrzyk przeciwko katarowi? Nie stać nas na takie rzeczy, sorry Mruzia. Nie stać nas na takie rzeczy jak jakieś zastrzyki przeciwko katarowi. To jest twoje ubranie codzienne czy piżama? Czemu wy jesteście znowu w piżamie? Eee, iść na randkę. Nie, dobra, wiecie co? Nie zwracam nawet na to uwagi, bo jakoś mnie to irytuje. Bo poświęcam na to uwagę, a... Nie wiem, dajcie znać, bo już chyba o to pytałam, ale dajcie znać, czy w ogóle tutaj się w tym bawicie, bo te punkty są takie... Nie no, w sumie potrafią być duże, ale... Ale ja na to i tak nie patrzę. Ej, ile w ogóle tutaj... Ej, my mamy dużo punktów. Nawet Jeffrey ma dużo, ale my? Jakie mamy nagrody szczęścia życiowego? Bo chyba możemy mieć jakieś... No dobra. Super szołowych nie będziemy mieli, ale... O, dobra, to wydaje mi się spoko rzeczą. Mruzia, no dobra, przynajmniej masz w miarę ogarnięte spodnie. Mogło być naprawdę gorzej. Nie patrz przez okno, tylko zjedz sobie chlebek z dżemem. Ty, Jeffrey? Nie, nie, nie. Użyj. Odetkaj. Okej, trzysta trzydzieści sześć. Spoko. Czy, czy ty masz coś z głową? <laughs> Czy, czy wy też tak robicie? Dajcie znać. Mruzia tak robi. Ja tak nie robię, ale Mruzia tak robi. Um, no dobra. Mruzia za wszelką cenę stana, stara się powstrzymać Jeffreya od y, tego, żeby on dbał o dom. Wy jesteście na randce. No nie wiem, wyobrażacie to sobie? Mówicie do siebie z partnerem, czy też partnerką. Mówicie do siebie dwa miłe, do siebie dwa miłe słowa i już koniec. Macie yy, randkę. Mruzia? Nie, w sumie nie rozpocz... Weź pocztę. Co tutaj jest? A, nowy... Dobra, mamy tą jedną książkę. Czyli musimy napisać jeszcze dwie. To weź lepiej pisz książkę. Yy, pisanie... Nie wiem. Do kogo dzwonią? Do ciebie. To weź... Yy, odbierz telefon. Nie. Wytrzyj kałużę. Sprzątnij. Sorry, że się tak nim wysługuję, ale... Ale troszkę muszę. Troszkę muszę. Mruzia w sumie... W sumie weź zacznij pisać. Pisanie... Dramat obyczajowy, powiedzmy. Niech będzie dramat obyczajowy. Nie znam się na cenie tych książek, więc, yy, więc po prostu niech ona pisze i się uczy. Yy, Szprocia, ty koniecznie sobie zjedz. Nie, nie zawracaj gitary, tylko zjedz sobie... O nie, ja chcę zatytułować swoją książkę. Szpro... Szprotka pies Szprotka pies. Niech będzie szprotka pies. I będziemy pisać wszystkie książki, to będą kolejne części Szprotki psa. Brakuje mi w tej części gry e, umiejętności majsterkowania. Chyba że jest, a ja o tym nie wiem, ale no nie kojarzę. Dobra. Weź, e, wytrzyj kałużę. Znów. Jesteście cały czas na tej randce. Ciekawe, czy coś się stanie, jak ja... Yy, nie wiem, bądźcie sobie na niej, możecie spać i wszystko. W końcu ona się chyba skończy, nie? E, dobra, ty już też nie musisz. Lepiej jak sobie pójdziesz spać. Szprotka się chyba zsiusiała. Tak teraz widzę, ale <laughs> nie przeszkadza mi to jakoś strasznie. E, <laughs> bo Jeffrey to wytrze. Dobra, Jeffrey, wstawaj i wycieraj. Nie ma co spać za długo. Ale w sumie to jest trzecia w nocy. No to można by było jednak trochę pospać. Ale to nic, Jeffrey. To nic, co jest? Zniesmaczony. Cuchnący zwierzak? O nie, a my nie mamy wanny. Okej, mamy wannę. Troszkę nas to niestety kosztowało. I wykąp szprotkę. Albo no nie, no mruzia wykąpię. Ty, ty, ciebie też nie chcę jakoś tak katować, bo ty jednak idziesz do pracy, a mruzia nie. Więc mruzia wykąpie szprotkę. Ale mruzia masz już brzuszek.
Oh. Oh, Fuji.
No, wykąp ją, no. Dawaj. Zaczyna czuć się chory. No cóż. Ciekawe, czy to jest jakieś ogrzewanie. Pewnie jest coś takiego. No. Wykąp.
Oh, Lay.
Wykąp zwierzaka. Da radę. Nie da rady? Nie da rady. A czemu nie? Nie wiem. Dobra, chwilę możesz szprotka poczekać. Mruzia się wysiusia. Może się szprotka mruzia i ten duży mruzi brzuch się nie mieszczą. Może tak być. Eee, więc weź sobie, wysikaj się i zjedz. <laughs> Nie myj rąk, po co? Ty sobie też użyj. A może ty dasz radę umyć szprotkę, co? Nie gadaj, że to musi być zwykła wanna. A gdybym ja wzięła to tak, to tak O, to, to wtedy już możesz? W sensie, to teraz wygląda bardzo źle, ale... Nie, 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 nie może. Hmm. Dobra, weź Jeffrey, wyjdź. A gdyby to było tak, to możesz wykąpać szprotkę? Może to chodzi o to, że to jest wanna taka i szprotka nie wejdzie do niej? Nie wiem. <sighs> Dobra, to czekajcie. No nie, no kurde. Yy, leć do pracy, Jeffrey. Yy, podejmiemy jeszcze jedną próbę. Może tu? Wykąp szprotkę. Proszę, wykąp szprotkę.
Kubina Shosho!
Okej, spoko. Jeffrey poszedł do pracy. Proszę.
<laughs> Quetzal.
O, w końcu. <laughs> Ojejku, ale wynagrodziło mi to, jak ona pięknie wygląda.
Mm-hmm.
No i wygląda to co najmniej... O nie, i teraz najgorzej, tyle pieniędzy zmarnowałam, bo kupowałam, kupiłam tamto, to mi się nie zwróciło w tej samej cenie. Jeszcze w dodatku nie mamy tego. Yy... Prysznica teraz, będziemy się długo kąpać. No ale dobra, niech będzie. Ona sobie weźmie gorącą kąpiel, jeśli to w ogóle może. Mm.
Bobsy.
Higiena jej spadła. No cóż, trudno. No tak musimy teraz, niestety. Co to za piesek? Stop! A to nie jest piesek, to jest jakiś obiekt. Ale co to jest w zasadzie? Co można z tym robić? Hmm. A ty możesz coś z tym zrobić? Gryźć. A można... Uuu, ładne to w ogóle? No, takie niezbyt ładne. Ach. Idealnie. Jezu, przestraszyłam się, nie wiedziałam co to, a to szprotka. Yy, no dobra. To w takim razie możesz sobie wziąć kąpiel.
I wiecie co? Myślę, że będę kończyła. Podoba mi się ten, ten bilans w dzisiejszym odcinku, w sensie chodzi mi o siano. Podoba mi się to, że, że kończymy z ponad dwoma tysiącami, a mieliśmy tylko stówkę. Naprawdę spoko to jest dla mnie sprawa. Yy, więc myślę, że możemy kończyć, tak wiecie, że wyszło. Wyszło, udało się. Cieszę się, że jednak w miarę tutaj wszystko działa, bo mówię wam, trochę byłam yy, zła na początku, jak zobaczyłam, że to się wszystko pousuwało, w sensie te ustawienia, ale chyba wszystko dobrze zrobiłam. Też długość życia musiałam ustawiać, ale to mniej więcej z pamięci. Także myślę, że okej. Yy, tak jak mówiłam, dajcie koniecznie znać, czy chcecie kolejne odcinki, czy, czy nie, po prostu, czy nie chcecie, bo jak nie, to, to po prostu będziemy nagrywać czwórkę. Yy, I tyle. No, będę kończyła, także może zbliżeniem na mruzie. Tym razem zaczęliśmy od szprotki, teraz mruzia. Hmm, jak się robi, żeby ściany były? O. Mruzia, wyglądasz jakoś dziwnie. No ale dobra. Yy, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do oceniania, komentowania, subskrybowania na Instagrama, na grupę, linki w opisie. Życzę Wam miłego dnia. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie. Cześć!